Siemaneczko, siemaneczko, ponownie pora obiadowa, doładować zaraz jedzonka. Chłopaki z Burak Diety zrobili mi fajne jedzonko, kaszę, ale jeszcze sobie muszę doładować 3 nie za duże steki takie. No za chwilkę wam pokażę, co mi dzisiaj tak na obiad dali, tak jak już widać, już troszeczkę na twarzy odpocząłem. Nie ma dzisiaj żadnego, żadnego trenowania, tylko masażysta, tak zwana, jak ja to mówię, rehabilitacja od nowa. Dlatego, że jak to powiedzenie mówi, za dużo to i świnia nie chce, no i trzeba troszeczkę zwolnić tempo, bo no tak jak widzicie, czasami na twarzy wychodzę, no jak zdarty. Tak jak widzicie, przytrzymam wam troszeczkę. Tak wygląda od chłopaków moje jedzonko i dodatkowo sam dokładam jeszcze, tak żeby była jasność jeszcze, jak widzicie, dokładam sobie takie nie za duże 3 steki do obiadku. No i tak jak mówiłem, jeszcze fajnie w opakowaniu chłopaki mi troszeczkę jedzonka dorzucili. No i taki konkretny, solidny obiadek. Tak jak mówiłem, 5000, 6000 kalorii. Nie wiem, może po prostu gdzieś coś przekłamałem tam w tych pisowni, ale ogólnie między 5-6 tysięcy kalorii dziennie. Jednego dnia 5000, jednego dnia 4,5 tysiąca, ale rząd wielkości 4,5 do 6 tysięcy futruje taki dzień obiadkowy dla mnie to jest, więc już młodzi zawodnicy. No i oczywiście, jakby nie było, tak jak bierzesz te przedtreningówki, no dlatego, że po tylu latach ciężko rozpalić ten organizm. Chłopaki, od razu mówię, Hela Mag B6 ładować garściami, magnez, potas ładować garściami. Organizm nasyca się 5 dni, więc 3 razy dziennie. Śniadanie, obiad, kolacja, śniadanie, obiad, kolacja, ładować. Dobra, robić sobie jedzonko, jedzonko, jedzonko. Cholera, ten kot mnie trochę podrapał mocno. Schodzi, schodzi, jakieś maści trzeba delikatne wziąć. I to są właśnie te witaminki. Hela Mag B6 w kapsułkach, ładować to i magnez. Bardzo dobrze przyswajalny, więc miłego dzionka, moi drodzy. A ja biorę się za futer mocny i doładować trochę prądu mocno.